Powiem wam, że to wygląda zacnie. Witajcie widzowie. Tym razem już z nadwody. Jesteśmy na bellyboacie. Yy, na tym jeziorku co ostatnio w Aleksandrii. Oczywiście jest ze mną casting i ultralight. Pogoda dzisiaj istnie szczupakowa. Spróbujemy coś wyduwać. Jestem dosłownie na tej samej miejscówce co ostatnio, tylko tym razem już na wodzie. Zobaczcie, jak szybko te kapelony rosną. Dwa dni temu tutaj byłem, a już jest od groma kapelonów. Już się nieprzyjemnie robi. Oczywiście na przyponie rapala na początek. Wolno tonąca. Ze względu na to, że jest tu od groma zaczepów. Delikatne szarpnięcia, jeden, dwa. Przerwa. Pozwalamy tej przynęcie opaść, co emituje martwą rybę.
Może nie martwą, co trafioną rybę. Widzowie, nie uwierzycie? Znalazłem swoją przynętę, którą zerwałem jakiś czas temu.
Masz nożyczki na wierzchu, mordzie?
Yy, zaraz ci dam, poczekaj.
Co ty gadasz?
Mam swoje salmo, patrzcie.
Na swoim przyponie.
Na moim przyponie. Najgorsze jest to, że mam drugie takie samo. Już kupiłem drugie takie samo. <laughs> Ale dobrze, przyda się. Schowam ci na razie do tyłu, co? Bo nie mam miejsca.
Dobra, rzuć, no.
Proszę Państwa, przyszła pora na zmiany. Założymy kanibala Crafta w takim kolorku. Takiego ala pstrąga, nie? Z główką jigową pięciogramową.
Ty stary, żabę rzucaj.
No i dobra, lecimy.
O, i takimi małymi skoczkami można. Fajnie. Widzisz, o co chodzi? Tak.
Nic się tutaj dzisiaj nie wydarzy na tej miejscówce.
No nie, no, dobra, spadło. No tak, ja na przykład mam żabę.
Rzucę parę razy i zmieniamy miejsce. Dzisiejszy plan jest taki, żeby opłynąć wszystkie znajome nam tu miejsca płytszej wody. Obłowić te miejsca. Mamy w planach przejść przez gęstwinę zarośli i przedostać się na mniejsze jeziorko, które prawdopodobnie zobaczycie na urywkach z drona.
No i zobaczymy, jak to będzie. Sam jestem ciekaw. Jesteśmy, proszę Państwa, na nowej miejscówce. Szczerze Wam powiem, że chyba jeszcze mnie tu nie było. Oczywiście już splątałem cały zestaw. Nie zdarza się. O Boże, Boże. Dobra. Poczekajcie sekundę, ja zaraz do Was wrócę. O, dobra. Udało się. W miarę szybko poszło. Dobra. Szczerze powiedziawszy, chyba mnie jeszcze tu nie było. Ale wygląda to fajnie. Tu mamy brzeżek. Tam chyba sobie zrobimy pierwsze, pierwszą przerwę na śniadanko. Ale tam jest fajnie. Podoba mi się, zaraz wam pokażę. O, tam. Fajny wpływ. Wąsko. Może tam być jakaś rybka siedzieć. Ale pierw tu sobie obłowię jeszcze ten kawałek brzegu. I zaraz będziemy ruszali na pierwszą przerwę. Na pierwszą przerwę i, i zmieniamy miejscówkę później. No to wygląda zacnie. Lekka falka się zaczyna robić. Coś tam zielska jest pod tą wodą. Dobra, spróbujmy jeszcze tutaj parę rzutów koło tego drzewka. Wygląda ładnie. Może jakiś okonek. Tutaj by się przydało założyć dropshota. A to miejscówka. Fajny tam kawał pnia leży w wodzie. Mogłaby tam rybka siedzieć. Dobra, tutaj.
No i zaczep. No i zaczep, moi widzowie kochani. Tniemy po zaczep. Nie chcemy stracić gumki. Ajajaj. Niedobrze. Niedobrze. Nie lubimy takich sytuacji. Mm. Ale no niestety zdarza się i tak. Przeplatamy sześć, siedem, osiem razy. Każdy węzeł ślinimy, co powoduje, że się żyłka nie przeciera i łatwiej się zaciska węzły. Na zdrowie. Kogoś mamy tutaj na miejscówie. Dobra. To już nam się nie przyda. No. Teraz z tej strony potrzebujemy agrafeczkę. Ale nas zniosło, proszę Państwa. Pogoda rano była cudowna, teraz wiatr nam przeszkadza troszkę. No ale się nie poddajemy. Trzeba walczyć do samego końca. Dobra. Proszę bardzo, kolejny zawiązany. Oczywiście nie wiążemy na supełki. No i dobra. Teraz spróbujmy.
A few moments later.
Dobra, zestaw mamy związany. Zakładam nową gumkę. Jeszcze nie wiem jaką, a zaraz coś wybiorę. I korzystając z okazji, że już jestem przy brzegu, to z, yy, zrobimy sobie małą przerwę na śniadanie.
Two thousand years later.
Witam widzowie po krótkiej przerwie. Śniadanko zjedzone. Płyniemy dalej. Tak jak mówiłem, płyniemy tam wpłynąć w ten malutki kanał. Zobaczymy, czy tam czegoś nie ma. A jak nie, to przebijamy się na drugą stronę jeziora i uderzamy na nowe miejsce, totalnie nowe. Dobra, dopływam na miejsce i się z wami widzę. A więc tak, wygląda to następująco. Porzucamy tam chwilę. Jest tam płytko. A, to tylko zaczep i moja wyobraźnia. Ale to już chyba było uderzenie. Albo znowu moja wyobraźnia. Nie, moja wyobraźnia. Ale już mi się podoba. Siedzi ryba. Morda! Siedzi! Ale jedno. No to mamy rybę. Co tam, pokazuj się, kolego. Szczupak. Ale odjazd. Uuu. Mamy rybkę, proszę państwa. No dobra. Jest z nami kolega.
Żeby wędki teraz nie stracić. Proszę bardzo. Chyba go coś tu działo wcześniej. Jest pokaleczony cały. Albo to poterłowy, poterłowy, ale wygląda, jakby blizny miał. Jest już blisko wolności. Ale musisz jeszcze chwilę posiedzieć, posierpieć, gościu, bo żeś tu omaniane. Bawiło. Dobra, siedzi morda.
Pięknie, no.
To taki okaz. Zaraz spróbujemy go zmierzyć. Ale myślę, że jest więcej niż pięćdziesiąt. Jest taki sześćdziesiątak. Sześćdziesiątka. Ładna rybka.
Wyrzuć go jak sześćdziesiąt.
Co?
Jak sześćdziesiąt to go wyrzuć.
Hehe. Płynie. Do wody. Poszedł. Rybkę złapaliśmy za, przy pomocy Savage Gear Fat Wipes pięćdziesiąt osiem gram. Fire Tiger. Oskar walczy z zaczepami. Z zaczepami. Ja postanowiłem na chwilę wpaść jeszcze na wyspę. Zaraz mi się bateria skończy. Ale może jeszcze nagram ze dwa rzuty na tą wyspę.
Not another one!
Jerk ten od Savage'a, ten zielony, zahaczył się gdzieś głęboko, głęboko pod wodą. Jakiś konar, no i niestety został pod wodą. No już tego jerka niestety nie uratuję, nie do uratowania. Ale co, mamy dwa, dwie znajdźki za jedną naszą. Co prawda wolałbym tego naszego Savage'a, ale mam nadzieję, że jeszcze w sklepie będą. Tym razem rzucamy na slidera dziesiątkę od Salmo. Imitacja płoci. Eee, takiego, którego właśnie zgubiłem z jakieś trzy tygodnie temu pod wodą, ale dzisiaj znalazłem.
Nie wiem, czy to się nagrało, ale właśnie startował samolot amfibia z Loch Lomond. A więc tak, moi widzowie, nasza wyprawa zbliża się ku końcowi. Płyniemy teraz z Oskarem na ostatnią miejscówkę dzisiaj. Na ostatnie wypłycenia tej wody w sumie, które znam, kojarzę. Ale jestem zadowolony z siebie dzisiaj, bo jedna ryba siadła. Trzy znajdźki znalazłem, bo jeszcze jedną znalazłem poza kamerą. Jest do umycia, woblerek. Co prawda jednego swojego jerka utopiłem w wodzie Savage'a, tego zielonego, ale rybkę mi złapał, także nie jestem jakoś mega zły na to. Tak udajemy się, mówię, na ostatnią miejscówkę. Może jeszcze coś siądzie. Tymczasem ja się wyłączam, bo mam ostatnie procenty baterii i ostatnie miejsce na karcie. Chciałbym to wykorzystać w razie czego, jakby ryba siadła. Korzystając z okazji, chciałbym Wam podziękować za wytrwanie do końca. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz jakiś komentarz. Trzymajcie się i z fartem.